Funkcjonować w przyszłym roku.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze inne uwagi i pytania? Nie widzę, zatem przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Ktoś jeszcze? Pan radny Nowak. Tak, bardzo proszę jeszcze przed głosowaniem.
Dlatego się pytam o tę remizę właśnie, bo ponieważ będąc na wyborach sołtysa w Wojsławicach zostałem obrzucony, że tam niby z mojej winy nie powstaje remiza. Nie wiem, ja tę remizę przepchałem do remontu dachu i do obmurowania. I chciałbym, żeby inwestycja się zakończyła, bo już wiem, że z innych instytucji nie można pociągnąć i żeby w tych Wojsławicach coś się zaczęło dziać w końcu, bo kupiliśmy pole, kupiliśmy wszystko i stoimy w martwym punkcie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan burmistrz? Bardzo proszę.
No, połowicznie bym się z panem radnym zgadzał, bo każdy z państwa radnych i ja też osobiście, 40 miejscowości, w każdej miejscowości są jakieś zadania, więc trudno, żeby wszystkie naraz realizować, bo nie ma tak inaczej na centralnym, w centralnym zarządzaniu państwa, na województwie nie da się wszystkich zrealizować. I ja mieszkańców rozumiem, proszę państwa, no ale no wiecie państwo, wstrzymujecie się przy głosowaniu jakichkolwiek, nawet choćbym dzisiaj dlatego nie wytykam, bo taka jest wasze prawo. Wszędzie państwo asekurujecie się, że nie bierzecie ciężaru odpowiedzialności za trudne decyzje, natomiast no, oczekujecie, żeby tu dać pieniądze, tu dać pieniądze. Przecież musimy te pieniądze jakoś dzielić i z czegoś zabrać. Także to jest jedna rzecz. Druga rzecz, nikt w Wojsławicach nie deklarował, że ta świetlica musi powstać już w tym roku i tak dalej. Z naszej strony, z mojej strony, czego bym sobie życzył też od niektórych, nie padają słowa jakiejś krytyki pod adresem radnych, czy jakieś słowa oskarżające was. No taka jest też nasza i wasza rola, że wyborcy no czasami powiedzą niecenzuralne słowa i od nas żądają. No także tu, panie radny, to, że pan miał nieprzyjemny incydent w Wojsławicach, to nie jest rzadkością i liczmy się z tym, że tak będzie. No czasami jest to efekt, jak się za dużo naobiecuje. Albo wiecie państwo, albo się nie podnosi też, nie bierze się na ramiona trudnych decyzji. Takich decyzji, gdzie, no choćby dzisiaj, proszę państwa, no państwo nie poparli tych trudnych decyzji. Tutaj wiceburmistrz to chce sprostować, trochę się przejęzyczył, mówiąc o tych 50%. Bardzo słusznie pan radny zauważył, że pytał, bo to chodziło o 50% kwoty, czyli jeśli było ponad 1 000 000 złotych opłat za cały rok, no to chodziło o 50% tej kwoty lokalnej. Tutaj było tej całej kwoty, tu była ta nieścisłość, no ale to To myślę, że pan wiceburmistrz prostuje. Natomiast, proszę Państwa, to ja będę rozmawiał i będę transparentnie z każdym rozmawiał wyborcą, nawet nie tylko, że proszę Państwa, no nie jest tylko łatwo dbać o swój okręg, jest takie wasze prawo i wszystkiego żądać. Nie da się wszystkiego zrobić, tym bardziej, jak pan radny zauważył, że na ten moment nie ma pozyskiwania, możliwości póki co pozyskać środków z zewnątrz. Także być może się taka możliwość pojawi. Staramy się w tym roku, mamy jeszcze jeden pomysł, że skąd pozyskać, czy w ogóle jak wygospodarować środki, żeby z jakimiś krokami, proszę Państwa, dokonywać dalszej budowy wodociągów. Przy okazji jedno słowo, Panie Przewodniczący, nie chciałbym długo mówić. Przy okazji powiem Państwu najświeższą informację dotyczącą okręgu południowego gminy, bo to jest kilka miejscowości. Wczoraj miałem spotkanie z burmistrzem Proszowic w wielu kwestiach, między innymi przekazania odcinka drogi, czy przynajmniej wspólnej inwestycji w Dalechowicach i rozmów nad leśnictwem, ale głównie dobra wiadomość dotycząca udzielenia czy sprzedaży wody z Proszowic dla Boronic. Jest szansa, że proszę Państwa, że będzie można jeszcze, będą mogły skorzystać Góry Sieradzkie i Sieradzice. Jeszcze w tym roku, już sygnalizuję, myślę, że to w drugim półroczu będziemy chcieli niejako tam uaktualnić projekt, żeby budżet 2020 też mieć możliwości już rozmów z Proszowicami, żeby zapewnić tą wodę i odpowiednie ciśnienie, bo na tym etapie technicznym nie byłoby, gdybyśmy podłączyli samą część Boronic, mogłoby nie mogło, na pewno by nie było ciśnienia wody i już użytkowników w Ostrowie i w Boronicach i zarazem nowych użytkowników. Jest opinia, że musi powstać w miejscowości Ostrów, czy Klimontrów, nieistotne, Ostrów, hydrofornia. Hydrofornia, która będzie kosztować około 200 tysięcy złotych. Proszowice chcą z nami wspólnie, nie chcą, no jest propozycja, że jeśli chcemy, to wspólnie musimy wybudować. Więc my już musimy w przyszłym budżecie myśleć o 150 tysiącach złotych, żeby te trzy miejscowości, załóżmy, podłączyć. Więc na tym polega, żebyśmy wszyscy brali ciężar trudnych decyzji.
Czy pan radny Nowak jeszcze by pragnął coś do tego dodać?
Tak, chciałem to powiedzieć jeszcze panu burmistrzowi, bo mówił, że za dużo obiecywali. Ja nie obiecywałem na pewno w tej sprawie, ja wiem, kto obiecywał. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, pan mówi, że nie bierzemy na siebie odpowiedzialności. My bierzemy, chcemy z wami rozmawiać, ale wy nas spychacie do kąta. I dlatego tak się kończy. Po cokolwiek idziemy, to nie chcecie z nami dyskutować. I mam przykład ostatni na sobie i nie będę mówił tu przy wszystkich jaki. Dziękuję.
Bardzo. Pan burmistrz Maderak jeszcze.
Jeśli można tutaj, bo też byłem na tym spotkaniu, panie radny, i po tym spotkaniu tutaj z panem naczelnikiem ta remiza W Wojsławicach, to koszt remontu będzie ogromny. Będzie ogromny koszt remontu i po tym spotkaniu, tak jak na spotkaniu na wyborze sołtysa później siedzieliśmy i zaproponowałem mieszkańcom Wojsławic i były kobiety i zawiozły mnie do świetlicy w Głuchowie i sobie tą świetlicę zobaczyły, bo jest to świetlica o połowę mniejsza. Ja się zgadzam z tym, że ona nie ma tam 200 metrów, ona ma tam 100 parę metrów, ale na dzień dzisiejszy wybudowanie choćby nawet takiej świetlicy w stanie surowym, czy nawet doposażenie, będzie tańsze niż wyremontowanie tamtej świetlicy, bo przecież nawet mieszkańcy mówili, że ona jest ankrowana, tam jest teren podmokły, trzeba by, nie wiadomo, czy by się mury nie zawaliły, jak ściągniemy dach, bo przecież remontowaliśmy świetlicę w Sieradzicach. I też był projekt zrobiony, że dobudowywujemy do istniejących murów. Co się okazało? Ściągnęliśmy dach, firma ściągnęła dach i nagle mury wszystkie się zawaliły. I trzeba było wtedy w tamtym roku, pamiętacie, przecież 20 tysięcy trzeba było znaleźć na szybko, żeby dokończyć inwestycję. To nie jest tak łatwo się powie, że nie wiem, zróbmy dach, poprawmy mury. No jak ściągniemy ten dach i się świetlica rozleci, no też tak może być. Dlatego mówię, mieszkańcy, panie radny Wojsławic, mają chwilę czasu na zastanowienie się, czy nie odpowiadałaby im takich wymiarów świetlica, jaki jest w Głuchowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze...
Panie Stasiu, jeszcze, tak?
Tak, ja chciałem powiedzieć wiceburmistrzowi, że tak było po prostu w poprzedniej kadencji, że nie było mowy o budowie, tylko była taka sprawa, że chciałem tę remizę przeciągnąć, żeby ją wyremontować, ale jeżeli taki skutek jest, to ja nie mam nic przeciwko temu. Jeżeli stwierdzono i nie ma sensu, to dobrze, że się będzie budować i po prostu jestem zgodny na to, że mogę rozmawiać i mówić, a nie tylko się sprzeczać. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa? Pan radny Michalec.
A ja tu jeszcze do pana burmistrza odnośnie tej wody. Co z tymi Podolanami i z tym cłem naszym tam biednym, bo no tam ludzie mieszkają, no i ludzie się proszą o tę wodę. No co dzień słyszę, jak tam jestem, kiedy ta woda i kiedy ta woda. No tam nie trzeba żadnych zbiorników, żadnych przepompowni, tylko wystarczy rurę puścić, zakopać, ciśnienie odpowiednie jest, 6 atmosfer, woda jest, także może w tym kierunku, kiedy możemy się czegoś spodziewać, co mam ludziom mówić? To mówię, panie burmistrzu, to nie mówię tylko ludzie się pytają, co i na mnie głosowali, ale też są ludzie, co tam na pana burmistrza głosowali i też czegoś się domagają od pana burmistrza, nie tylko ode mnie, ale też od burmistrza, też coś wymagają.
Dziękuję bardzo. Ale
Bardzo dobre, bardzo dobre pytanie. Ja mogę na kopii udowodnić, że staram się przekonywać do inwestycji, bo to nie do mnie należy, że robimy tam, gdzie nawet na mnie nie głosowali albo jawnie mnie nie lubią. Także nie chciałbym, żebym się tu chwalił, ale to nie jest tak, że tam będę robił, gdzie ludzie na mnie głosowali. Natomiast bym chciał radnemu przypomnieć, że w poprzedniej kadencji, w tamten okręg, czyli do Wymysłowa, gmina wyłożyła i wykonała za 400 tysięcy wodociąg dla Wymysłowa. Było to takie nasze honorowe nawet, gdzie kilka kadencji ci mieszkańcy, a mieli niedaleki rzut, po prostu odcinek do istniejącego wodociągu do Małej Kazimierzy, kilka kadencji czekali na wodę. Więc musimy trochę też być tacy, że jeśli 400 tysięcy 2 lata temu tamten okręg skorzystał, to teraz musimy pomyśleć o środkach. Oczywiście odpowiedź będzie i prosta, i trudna. Jest szansa, żeby w tej kadencji, w tym w miejscowościach, o których Pan pyta, woda popłynęła. Jest kilka możliwości, że można to realizować przez związek lub nowy związek, który utworzymy i tak dalej. Natomiast mówię, pytanie, odpowiedź jest, że w tej kadencji jest szansa, ale odpowiedź jest bardzo prosta też. To też od Pana radnego i od radnych zależy. Tak trzeba odpowiedzieć mieszkańcom. Proszę Państwa, będziemy pod koniec roku uchwalać nowe podatki, czy będziemy dalej obniżać podatki, czy tak dalej. To też, no, pewnie Państwo, nie będę wybiegał do przodu, no ale jeśli się wstrzymujemy za trudną decyzją, załóżmy podniesienia podatku albo coś, a potem żądamy, no panowie, no rządzenie jest trudną, trudną rzeczą, bo trzeba wybierać między potrzebami, a jak w życiu więcej jest potrzeb niż możliwości. Więc na pytanie, kiedy tam będzie woda, mówię, w tej kadencji jest szansa, ale dużo też od Pana zależy.
Dziękuję bardzo.
A przede wszystkim.
Tylko panie radny...
Jeszcze dwa słowa tak samo. Panie burmistrzu, ten Wymysłów to tak, dobrze wie pan jak tam jest, tam nie jest wszędzie ta woda doprowadzona, bo jest tam kilka domów, co tej wody nie ma. A może tak by zacząć od pana burmistrza, żeby w naszą stronę coś poszło, dopiero my się zastanowimy, że jednak ta współpraca jest. Że coś się dzieje u nas, no to wtedy może i też decyzje będziemy podejmować, odpowiedzialne oczywiście.
Dziękuję bardzo. Szanowni radni, proszę pamiętać o tym, że dyskutujemy na temat uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy. Bardzo proszę o tym. Czy jeszcze jest ktoś, kto by zabrał głos, ale mówiąc tylko konkretnie na temat zmian w budżecie gminy? Jeśli nie widzę, nie słyszę, przystępujemy, szanowni państwo, do głosowania. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Kazimierza Wielka na 2019 rok, zechce przycisnąć odpowiedni przycisk i podnieść rękę. Głosujemy za, głosujemy przeciw i głosujemy wstrzymuje się. Stwierdzam, że Wysoka Rada przyjęła przedmiotową uchwałę stosunkiem głosów 14 za, przeciw 0, wstrzymuje się 0. No właśnie. Przystępujemy teraz, ponieważ już pani skarbnik omówiła zmiany w WPF-ie. Czy są uwagi teraz jeszcze w tym punkcie do WPF-u?
Jeśli nie ma, to również przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Kazimierza Wielka na lata 2019-2030? Zechce nacisnąć odpowiedni przycisk i podnieść rękę. Głosujemy za. Głosujemy przeciw, jeśli jest taka opcja, i głosujemy wstrzymuje się. Oczekujemy na wyniki. Stwierdzam, że Wysoka Rada przyjęła przedmiotową uchwałę stosunkiem głosów 14 za, przeciw 0, wstrzymuje się 0. Zatem doszliśmy do punktu 7. Zamykam sesję Rady Miejskiej. Dziękuję Państwu za przybycie. Komisja.